Albert Odzimkowski w Szkole Walki Drwala, witam.
Witam.
Widziałem właśnie, tarczowaliście wspólnie raz ty, raz Tomasz.
Mhm.
W czym najbardziej pomagasz Tomaszowi i jakie twoim zdaniem robi postępy?
To znaczy, no cóż ja mogę powiedzieć o postępach Tomasza? No to ja uważam, że ja robię postępy przy Tomaszu i nie Tomasz robi przy mnie. No uważam, że Tomek jest na tyle kompletnym zawodnikiem i ma już taki bagaż doświadczeń i przegląd techniki, że tak naprawdę u niego to polega to na tym, że on coś może doszkala, nie wiem, szykuje jakąś taktykę i to tak w ten sposób wygląda. Wiadomo, że jak wszędzie, jak na przykład ktoś prowadzi jakieś seminarium, no to wiadomo, że się podłapuje jakieś zawsze nowe elementy, powiększa się ten swój arsenał. Mówię tak samo, jeśli chodzi o Tomasza i o mnie, no ale to raczej ja zyskuję, nie Tomasz.
To co z twoim klubem w Radomsku? W Radomiu, przepraszam.
W Radomiu. Znaczy, bardzo pozdrawiam mój klub. Oczywiście prowadzę tak samo zajęcia tu i tam, czyli nie tu i tam, czyli w Krakowie i w Radomiu. Wygląda to w ten sposób, że 3 dni prowadzę zajęcia w Krakowie i 3 dni prowadzę zajęcia w Radomiu. W momencie, kiedy mnie nie ma w Radomiu, od samego początku, kiedy zakładaliśmy klub z Leszkiem Kulikiem, wymienialiśmy się tymi zajęciami. Wydaje mi się, że taka forma treningu dla chłopaków też jest w porządku, po prostu nie mają nudy. I wyszło tak, że ja prowadzę zajęcia od czwartku do soboty, a Lechu od poniedziałku do środy, więc to tak mniej więcej wygląda.
Miałeś walczyć na Absolute Championship Berkut, niestety nie wyszło, ręka, no właśnie, widzę.
No nie wyszło, no. Ale już coś tam uderzam, tak.
No właśnie, jak już się czujesz pod względem kondycji twojej prawej dłoni?
To znaczy, jeśli chodzi o kondycję mojej prawej dłoni, no jeśli chodzi o uderzanie ciosów prostych i jakichś tam sierpów, haków, to nie mam jakiejś, już nie mam takiej blokady, nawet delikatnie sparuję, wiadomo, że nie są takie to sparingi na 100%. Bardziej jeszcze mi przeszkadza ta ręka, jak coś próbuję złapać w parterze, jak próbuję coś przykontrolować, no tak naprawdę to dopiero w tym tygodniu mam tyle siły, żeby odpalić zapalniczkę, także no czuć tą rękę.
Nie wolno palić.
No nie, ale mu chodzi do gazu, akurat nie mam samozapalającej się kuchenki, nie?
Rozumiem. <laughs> Jan Błachowicz, który już tam na worku trenuje, wspomniałeś, że razem już trochę sparowaliście,
Znaczy, Janek akurat był wczoraj, zrobiliśmy jakieś tam luźniutkie zadaniówki, to był taki bardzo luźny trening. Janek akurat przyjechał, odwiedził nas, no dla mnie to jest wielka przyjemność porobić z takim zawodnikiem, prawda?
a pokładasz w nim duże nadzieje względem jego kolejnego pojedynku w UFC?
No oczywiście, no ja wierzę bardzo w Janka i wiem, że na pewno będzie w świetnej formie, no i ja obstawiam wygraną Janka, prawda? I całym sercem jestem za Jankiem, prawda?
I na koniec, jakie masz plany w takim razie? Ile potrzebujesz czasu, żeby wrócić do pełnej dyspozycji? Jakie masz plany względem startów?
No to nie chcę za dużo mówić, oczywiście plany są.
Powiedz jak najwięcej.
Ogólnie plany były na początku, bo tam wiadomo, że Jedna gala odwołana, Promak, potem były problemy trochę z kontraktem, żeby znaleźć tą walkę, trafiła się walka 31. No i ogólnie do wakacji mieliśmy zrobić trzy walki, te walki były jakieś tam, jakoś tam zaplanowane. Początkowo miałem się bić teraz w marcu na pewnej gali.
Pewnej gali.
Na pewnej gali, no ale tam nic nie zostało podpisane i tak dalej. Wiadomo, no nie jestem w stanie przygotować się jeszcze na 6 marca, trochę jeszcze za dużo ważę, dopiero się zacząłem ruszać teraz drugi tydzień, ale tak jest.
Aha, no 6 marca, no tak.
No to okej, dobra. No i wydaje mi się, że będę gotowy pod koniec kwietnia spokojnie, żeby się bić. No ja jestem głodny tej walki, już tak długo nie walczyłem, że chciałbym na pewno zawalczyć. No i tak samo pojawiają się jakieś tam oferty zagraniczne, ale wydaje mi się, że dopiero jak wszystko podpiszę i tak dalej, to wtedy będę mógł się dopiero czymś pochwalić. Nie chwalę dnia przed zachodem słońca, prawda?
Ale to będzie ta sama gala 6 marca, tylko później?
A nie wiem, <laughs> ja nie wiem, na razie nic nie wiem.
Bo oni podpisują, 6 marca podpisują już na wyłączność na Polskę.
No tak słyszałem też. Też tak słyszałem, ale może będzie inaczej, no.
Dobra, to tego ci życzę powodzenia, będę obserwował.
No, dziękuję bardzo. Ja chciałbym jeszcze pozdrowić właśnie całą szkołę walki Drwala. Chciałbym pozdrowić również mój klub.
To wystarczy, że się obrócisz im, to powiesz.
Tak.
<laughs>
Ale nie, to nie wszyscy, to jeszcze nie wszyscy, także sobie nie myślcie. Cały klub Crossfight Radom, wszystkich moich sponsorów, no i narzeczoną.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.